Cześć, witamy przy stole, z tej strony Staszek.
I Amelia.
Witamy, witamy serdecznie. Dzisiaj mamy wam do zaprezentowania dziennik 29 Przebudzenie, który jest bezpośrednią kontynuacją dziennika 29. Ale zanim zaczniemy wam o tej grze opowiadać, jak zawsze mamy dla was konkurs. Teraz na ekranie pojawi się zagadka. Odpowiedzią na tę zagadkę jest hasło, które może wydać wam się dziwne, bo będzie złożone z różnych znaków, liter, cyfr, ale to nie obawiajcie się, że to jest coś złego, to jest po prostu kod filmu na YouTubie, który musicie wpisać w adres, który też widzicie tam sobie na ekranie teraz.
Jak widzieliście poprzednie zagadki, to wiecie, o co chodzi.
Wpisujecie. Zawsze przy dzienniku robiliśmy dokładnie taki sam gatunek zagadki, w sensie zagadka inna, ale ten sam proces. Po prostu wpisujecie w adres i jeżeli traficie odpowiednią, znajdziecie odpowiednią, oczywiście odpowiednią odpowiedź, to dotrzecie do filmu specjalnego, gdzie wam pogratulujemy. I tam pierwsze trzy osoby, które znajdą ten film i napiszą w komentarzach cokolwiek. Znalazłem, jej, tak, dadzą znać, dadzą przepis na mafina, cokolwiek, dostaną od nas egzemplarz dziennika 29 Przebudzenie, czyli drugiej części.
Dadzą znać, tak?
Skontaktujemy się z wami mailowo i będziecie wiedzieć dalej, co musicie zrobić, żeby otrzymać ten dziennik. A teraz opowiemy wam ogólnie, o co tam chodzi, oczywiście bez spoilerów, to się nie musicie obawiać. Czym się różni, czy jest fajniejszy, czy nie jest fajniejszy, jaka jest różnica w porównaniu ze zwykłym dziennikiem i tak dalej, i tak dalej.
Właściwie to chyba o całej rodzinie dzienników trochę pogadamy też.
O całej rodzinie tak mam tu przygotowane, zobaczcie, wszystkie dzienniki, to żeśmy pokazywali, dziennik Wyprawę pokazywaliśmy, ten dziennik Zagadkowa Podróż nie pokazywaliśmy, on jest przeznaczony bardziej dla młodszych, a i raczej
Więc trochę my nie mamy motywacji, a nie mamy komu dać i czekać na fajną, taką konkretną recenzję.
tak. Ale ogólnie polecamy też serdecznie dla młodszych zapoznać się, tu jest dużo takich, też fajna rzecz, tak, też tak słyszałem.
Ponoć jeden z najfajniejszych tego typu.
No ale nie testowaliśmy jeszcze tego, no bo trochę mówię, no dla dzieci, tak? Więc jakby nie nasz próg za bardzo, ale dziennik, Przebudzenie. Zacznę od oddania głosu Amelii.
Jak powiedziałeś przebudzenie, to tak mi przyszło do głowy, że w formie podsumowania takiego całościowego, kurczę, to jest faktycznie przebudzenie dziennika.
Przebudź się i opowiedz. Przebudzenie. Dlaczego przebudzenie? Bo jest taki...
No takie przebudzenie mocy, no on jest ciekawszy.
A gdzie tu masz? To nie są Gwiezdne Wojny, tylko dziennik 29. Przebudzenie... Dobra. Przebudzenie treści. O! Przebudzenie treści.
Przebudzenie zagadki.
Zostajmy przy przebudzeniu treści jednak, ponieważ porównując z pierwszą, to w ogóle ten pierwszy dziennik, pierwsza interaktywna gra książkowa, jaką Foxy wydały, w ogóle przy okazji przypominamy, że to FoxGames wydało grę, więc dziękujemy serdecznie i sponsoruje wam również nagrody.
I sponsoruje wam nagrody.
To był taki przecierający szlak. I tak pierwsza ever książka wydana przez Foxy super się sprzedała podobno, dużo frajdy ludziom sprawiała. To jest druga jej część, chociaż jest to czwarty installment, tak? Czwarty rodzaj, czwarta odsłona tego typu gry, tego typu gier.
Czwarta odsłona.
I można przyznać, że naprawdę jest dużym krokiem w przód w porównaniu z pierwszym, ponieważ jest przede wszystkim fabuła. Fabuła wpleciona w samą rozgrywkę. Myślę, że sam początek możemy pokazać.
Możesz pokazać początek, a ja powiem, dlaczego ta fabuła jest tutaj dużym plusem.
Samiutki początek.
Niektórzy z Was grali w wyprawę, rozwiązywaliście tam zagadki, widzieliście, że tam była fabuła, czyli teoretycznie fabuła tutaj nie jest niczym nowym, ale ona tutaj jest wpisana jakby w treść dziennika, warto ją czytać i ona rzeczywiście bardzo intensywnie nawiązuje.
O! Proszę. Tak.
Te zagadki są tematycznie powiązane z tym, co przed chwilą przeczytaliście, jako tę wstawkę fabularną.
Jeśli kompletnie nie wiecie, czym jest w ogóle dziennik, ani czym jest interaktywna książka, to zachęcam przede wszystkim do zobaczenia sobie chociażby tej pierwszej części, mamy ją na kanale, <clears throat> bo tam wszystko dokładnie tłumaczymy, ale tutaj tu nic nie ma.
A to będziesz musiał potem, wiesz, zakrywać
Tu to i tak jest, wiesz, bardzo prosta rzecz, więc nawet jak tutaj ktoś zobaczy, no proszę was, rozwiązanie tej zagadki jest najprostszą formą ever, prawda? No nie ma prostszej zagadki, taka na rozruch, prawda? Więc tutaj nie musicie się martwić, tutaj spoiler jest malutki, jeżeli jest w ogóle zauważalny. Co się dzieje w tej grze? Rozwiązujemy zagadkę, mając hasło, wpisujemy ją w aplikację na telefonie bądź w internecie ogólnie, bo tu musimy odpalić dziennik29.pl/ i tutaj wpisujemy numer zagadki i tam pojawi się miejsce do wpisania odpowiedzi.
<laughs> numer zagadki.
Macie też dwie podpowiedzi, a jak się kompletnie zatniecie, macie również możliwość sprawdzenia odpowiedzi na daną zagadkę.
Czyli jest dokładnie tak, jak widzieliśmy to w poprzednich odsłonach i w dzienniku, i w wyprawie.
Tak. Jak również oczywiście możecie skanować sobie kody QR, żeby też szybciej przenosić się pomiędzy odpowiednimi stronami, tam żeby wiedzieć, gdzie wpisać odpowiednie hasło. I wpisywanie tych kluczy tutaj jest ważne, ponieważ tego nie było w wyprawie, ale to było w pierwszym dzienniku i tutaj tak samo to jest i to jest fajna rzecz, że wasze te klucze, które tu wpisujecie, są ważne, ponieważ będziecie z niektórych mocno korzystać im dalej.
Dość intensywnie ta mechanika jest wykorzystywana, więc trzeba pilnować.
Tak. Im dalej w dzienniku, to rzeczywiście tym więcej jest tego wykorzystywania.
Nie ma takiej zbiorczej strony na końcu, jak była w wyprawie, gdzie były wszystkie klucze. To czasami było wygodne, jak się dużo kluczy wpisuje, ale no tutaj trzymali formę z poprzedniego dziennika, rozumiem.
Tak, ale tam sobie po prostu trzymaliśmy, w wyprawie trzymaliśmy sobie po prostu klucze, a tutaj one rzeczywiście mają znaczenie, tak?
Tak. Tak jak mówiłam o tych wstawkach fabularnych, to że są powiązane. Jeśli bardzo ich nie chcecie czytać, bo wam się w ogóle nie podoba idea mieszania fabuły z zagadkami, teoretycznie nie musicie, ale uwierzcie nam na słowo, lepiej czytajcie.
No to w sumie dodaje takiego dodatkowego klimatu, tak? Jakbyśmy przeżywali historię razem z bohaterami.
Nie chcę spoilerować, ale no przeczytajcie po prostu.
Co jeśli chodzi o sam poziom zagadek? Bo pewnie też jesteście ciekawi, czy jest gorzej, czy jest lepiej. Jest różnie. Ja powiem, jak to z mojej perspektywy wygląda, Amelia powie, jak to wygląda z jej perspektywy. Znaczy, na pewno za nas mogę powiedzieć, że uzupełnialiśmy się. Niektóre zagadki były dla ciebie takie pyk, a ja co?
<laughs> Tak, rzeczywiście tak jest.
Jak? Ja na przykład nie jestem fanem zagadek, gdzie trzeba zgadywać. Zgaduj, zgadula. Domyślić się, co autor ma na myśli. Kilka zagadek takich tutaj jest. I na przykład w tym dobrze sobie radzi Amelia. Ona coś tam skojarzy coś na przykład z literaturą, czy z obrazem. Tak rzucam, nie? Żeby nie było też spoilerów. Skojarzy coś, że o, ten motyw pojawił się gdzieś, tam poszuka coś, wyszpera z internetów i nagle wpisuje hasło działa. A ja tak, o, nie wiedziałem, w ogóle nie byłem nawet świadomy, że jest coś takiego, czy jest taka literatura, czy jest taki obraz, czy jest taka piosenka. Nie wiedziałem i nie wiedziałbym, gdybym nie dostał jakiejś konkretnej podpowiedzi, czego szukać na przykład w internecie. I to jest od razu przy okazji bardzo ważne. W tej grze korzystamy z internetu. Jeżeli nie będziecie korzystać z dodatkowej wiedzy, wyszukiwać po słowach kluczowych, no nie rozwiążecie tej książki i gdzieś się zatniecie. No niestety to jest duży wymóg.
Nie no, teoretycznie ktoś może mieć taką wiedzę, ale jest to mało prawdopodobne.
Ale to trzeba mieć naprawdę szeroką, szeroką wiedzę z wielu dziedzin.
Trzeba przyznać, że ten dziennik rzeczywiście zagadki ma po prostu ciekawsze. One zahaczają o więcej dziedzin, jest to bardziej różnorodne, bardziej przemyślane i przy niektórych może być rzeczywiście duży problem, no bo wiadomo, że nie każdy z nas wszystko wie. Więc bez internetu albo bez kogoś, kto wam poda ten dobry kierunek do rozwiązywania zagadki, będzie bardzo ciężko.
Z niektórych zagadek byłem bardzo zadowolony, niektóre były takie idealne, które trafiły w mój profil, bo to są takie zagadki bardziej na przykład jakieś szyfry są, trzeba je rozszyfrować, o co chodzi. To dla mnie akurat jest super, bo ja uwielbiam szyfry, bawienie się szyframi, więc zrozumieć, o co chodzi, tak? Czasami trzeba się domyślić, czasami trzeba czegoś poszukać.
Czasami trzeba zwyczajnie skojarzyć, bo wiecie, patrzycie na odpowiedź, tylko musi jakaś tam ta klepka w mózgu przeskoczyć, żeby zrozumieć, że właśnie to jest odpowiedź.
Tak. Albo macie ją, tak. Kilka zagadek ma ten cudowną rzecz, którą lubię we wszystkich grach logicznych, czyli tak zwany aha moment, tak? Czyli po prostu nagle coś, jakiś pomysł wam wpada i nagle Jezu, faktycznie ty zobacz, cały czas mieliśmy to przed sobą, wystarczyło inaczej na to spojrzeć i wow.
Wykonać polecenie na przykład zwyczajnie.
Tak, jest. Jest.
Tak.
Znaczy jest tam jedna czy dwie zagadki, które według mnie dla mnie są nawet wiedząc, jakie są podpowiedzi obie, i widząc i mając na przykład narzędzie, które jest potrzebne, bo czasami jest potrzebne jakieś narzędzie albo manipulacja trochę tym dziennikiem czy stronami, mając narzędzie w jednej zagadce, nie byłem w stanie odtworzyć tej zagadki w taki sposób, żeby znaleźć odpowiedź. Tylko na zasadzie skojarzeń albo raczej rozumowania, co dane narzędzie powoduje z elementem, który widzę na kartce, żeby móc zrozumieć, jak znaleźć odpowiedź. Czasami są takie elementy, ale to może były jedna czy dwie zagadki, a tych zagadek jest naprawdę kilkadziesiąt, więc to jest naprawdę, no cały ten dziennik to jest naprawdę tak.
No znowu 60 kilka, tak jak w poprzednim dzienniku.
Co mi się jeszcze podobało? Jak przejdziecie tę książkę, przejdziecie dziennik i macie poprzednią część, to będzie dla was pewien mały, można powiedzieć tylko to, że będzie taka mała niespodzianka.
Twórcy przewidzieli dla tych, którzy przeszli też dziennik 29, coś specjalnego w tym dzienniku, więc fajnie, tak.
I więcej nic nie powinniśmy mówić, bo to już jest bardzo dużo.
Tak. Znaczy bardzo dużo, no w sumie, no warto przejść najpierw dziennik ten, zanim się weźmiecie za dwójkę, mimo wszystko.
Tego, no to jest dużo. To, co mnie się bardzo spodobało w tym dzienniku, poza faktem, że są bardzo różnorodne zagadki, to to, że te zagadki między sobą się łączą. Jest, przynajmniej mnie się wydaje, że jakoś tak więcej tego łączenia jest niż w innych dziennikach i to bardzo fajnie działa.
Nie wiem. Ciężko powiedzieć, czy więcej, czy mniej. Są po prostu połączenia, ale też nie zawsze.
No dużo tych kluczy wykorzystujemy.
Tak, ale też myślę bardziej o elementach, że niekoniecznie klucz wykorzystujesz, tylko jakieś elementy,
Zagadki nawiązują do zagadek.
że jakieś elementy są na przykład graficzne gdzieś w jakichś zagadkach, których nie wiesz co zrobić, a nagle kilka zagadek później okazuje się, aha, po to mi to było potrzebne, nie?
Tak, taki ogólny motyw znacie.
Są takie zagadki.
Jeśli chodzi o całokształt dziennika, mniej więcej wiecie, czego się spodziewać, tylko w naszej opinii to jest ta wersja najciekawsza. Tutaj wszystko jakoś najlepiej zadziałało.
Znaczy powiem tak, najciekawsza tak, w sensie to jest mniej więcej wzięte znowu dużo pomysłów, które widzieliśmy też w pierwszej części.
No i jest to faktyczna kontynuacja.
Są nowe, jest faktyczna kontynuacja, bo nawet numeracja zagadek kontynuuje się, znaczy rozpoczyna się od ostatniej zagadki w pierwszym dzienniku, więc rzeczywiście są to kolejne zagadki, jest to wszystko ułożone chronologicznie. A ja bym powiedział, że to jest taki sam dobry poziom jak jedynki, plus jeszcze dorzucone to, co myślę, że największe były zarzuty względem dziennika 29 pierwszej części, że nie było żadnej warstwy fabularnej, że były tam tylko suche zagadki, ewentualnie coś na początku, coś na końcu. Ale no powiedzmy sobie szczerze, jeszcze tego dokończę,
Ja czuję, że w tym... Dokończ.
często my się łapaliśmy na tym, że sobie doczytywaliśmy dopiero te elementy fabularne później, nie podczas rozwiązywania zagadek, bo chcieliśmy zobaczyć kolejną, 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 więc sobie skipowaliśmy teoretycznie te treści.
Ale to też dlatego, że on nie leżał i nie czekał na jakiś tam moment, kiedy będziemy mieli natchnienie na zagadki, tylko mieliśmy jakiś pośpiech, no bo trzeba zrobić wam materiał.
Tylko właśnie, tak, więc to jakby to też wpływało na to, że nie zawsze czytaliśmy.
I co z tego, że jest druga w nocy, dawaj, robimy zagadki.
Trzeba, bo przecież w końcu trzeba ten film nakręcić, prawda? Przecież nie będziemy wam robić filmu, nie przechodząc z dziennika, żeby nie wiedzieć w ogóle, co tam na końcu, nie?
Zmierzałam do tego, że w moim odczuciu w tym dzienniku mniej mieliśmy takiej jakby frustracji niż w tym dzienniku. Rzadziej trafialiśmy właśnie na ten moment, że o Jezu, naprawdę to to, albo w ogóle w życiu byśmy na to nie wpadli. Zdarzyło się, owszem, zdarzyło nam się nawet krytykować podpowiedzi, które naszym zdaniem były niezbyt trafne.
Było tak, były takie rzeczy.
Były, ale tutaj mniejsza frustracja była.
Nawet błąd się jeden wkradł. Wręcz bym powiedział, że logiczny błąd wkradł się w jedną zagadkę, ale to może jak myśmy na to wpadli...
Może to, co dla nas jest problemem, dla innych nie było problemem, ale czuję, że lepiej nam się po prostu ta część rozwiązywało.
Znaczy, powiem ci, że matematycznie <laughs> jest to problem, jest to duża różnica, to co tam się dzieje w jednej zagadce, ale to, tak jak mówię, no to trzeba by wyjaśnić. Jeśli chodzi o Mówiłaś o tej frustracji, irytacji. Dla mnie ta część była najbardziej taka, tu było najwięcej takich nielogiczności, niespójności, zgadywania, domyślania się. Według mnie, jak miałbym ułożyć rzeczywiście w kolejności, to byłaby taka kolejność. Najlepsza, najgorsza. Tak? Całkowicie subiektywna opinia, według mnie
Pomiędzy tymi jest rzeczywiście w naszym odczuciu duża różnica.
duża różnica.
Duża, naprawdę zauważalna. Jeśli mielibyśmy komuś tak po prostu polecić, kup sobie dziennik, to najpierw polecimy ten.
Tu faktycznie dodali znowu też elementy fabularne, ale już powiedziałbym, że te zagadki czasami były dla mnie przekombinowane i nie do końca jarały mnie tak, jak jarały mnie te zagadki w dzienniku, po prostu.
Ewentualnie to w zestawie. I w takiej formie dzienników myślę, że życzylibyśmy sobie więcej pomimo pewnego przesytu samą formułą, bo tego było dla nas dużo.
Znaczy tak, czułem, że już trzeci rozwiązując, ale to tak jak mówię, u nas to jeszcze dochodzi ten aspekt, że my po prostu nie rozwiązujemy tego sobie w wolnym czasie, kiedy chcemy, tylko na początku jak dostaniemy, no to jednak codziennie staramy się to cisnąć, więc czasami jest ta presja, że no trzeba, tak?
Dawaj, bo musimy.
Więc no też czułem, że już przy tym trzecim dzienniku trochę jestem zmęczony formułą, ale no tak jak mówię, bardzo subiektywna opinia, tak? No my nie robimy recenzji, tylko dzielimy się z wami własnymi wrażeniami, tak.
Ale odświeżenie tą formą pomogło.
O, wiem, o czym jeszcze możemy powiedzieć. Musicie brać pod uwagę, że druk nie jest idealny. Druk w takiej książce czasami potrafi coś przesunąć o milimetr, czasami o 2 milimetry, może nie być coś idealnie zsynchronizowane, więc czasami trzeba sobie to jakoś lekko wyobrazić, że to jest wyrównane, elementy są gdzieś.
Nie oczekujcie takiej pełnej precyzji. Wiadomo, że to nie jest ten pułap jakościowy, no bo pułap cenowy byłby wtedy dużo, dużo wyższy.
Nie jest tutaj tak. Nie ma pełnej precyzji i na to musicie brać to pod uwagę, rozwiązując zagadki, szukając różnych wskazówek, bo czasami naprawdę wydaje się, że to jest coś innego, albo że są jakieś przesunięcia i ciężko zauważyć na przykład jakiś kształt, który powinniśmy tam zauważyć, więc czasami trzeba sobie troszkę pomóc wyobraźnią. Ale no tak jak mówię, no to są elementy, które wychodzą podczas druku. Być może na papierze jest wszystko idealnie, no ale wiadomo, no drukarnia może mieć jakiś obsłuch jednej strony względem drugą, więc nie chcąc nic więcej mówić, zwracajcie uwagę na to, że mogą być delikatne takie błędy wynikające z druku.
A czasami jak wam nie idzie, to trzeba po prostu dziennik zamknąć, odłożyć i wrócić następnego dnia. I wtedy otwieracie i wiecie, jakie jest rozwiązanie.
Tak. Tak, to przy jednej zagadce chyba trzeciego dnia dopiero cię olśniło, tak? Z jakimś pomysłem.
Tak, to jedna z takich końcowych zagadek, na które się gapiliśmy i nic, i niby mamy pomysł, ale nic. Następnego dnia podchodziłam, bo mnie męczy, bo przecież ja wiem, że ja patrzę na to rozwiązanie, tylko kurczę, nie mogę jakoś tego połączyć. Dopiero trzeciego dnia po prostu podeszłam, otworzyłam i okazało się, że Boże, jakie to jest proste i logiczne, tu wszystko jest.
Czasami tak. Czasami po prostu trzeba świeżego umysłu. Jak już ciśniecie, manieczycie, chcecie przejść cały dziennik jednego dnia, to raczej będziecie sfrustrowani i często będziecie zaglądać do podpowiedzi, co też zmniejszy wasz jakby poziom satysfakcji z rozwiązania tego bez podpowiedzi. Wiemy, że tutaj w tym dzienniku był ten system Na końcu, ten poczytalności, gdzie trzeba było sobie odznaczać punkty ujemne, jak się zaglądało do podpowiedzi.
Poczytalności?
Dzienniki tego nie mają, ale jak dla mnie ten efekt, ta poczytalność była takim super ekstra bonusem, który nawet nie zwracam na niego uwagi za bardzo, przyznaję. Więc tutaj, że go nie ma, dla mnie to jakby jest wszystko spoko i nie czuję braku tego elementu, tego mechanizmu. Oczywiście można sobie samemu go narzucić, tak? <laughs> Więc zaczerpnąć po prostu poczytalność z wyprawy i go tam sobie zaaplikować. Także moi drodzy, to wszystko, więc tak, serdecznie dziękujemy wam za obejrzenie. Dajcie znać, czy jesteście zachęceni, czy może już graliście, może już przeszliście, czy mieliście jakieś problemy z zagadkami, czy nie.
Jak graliście w różne dzienniki, bądź w tę wersję z wyprawą, dajcie znać, co wam się podobało bardziej, co mniej. Którą wersję chcielibyście, gdyby miały się pojawić kolejne.
Przypominamy też, że... O, to może jakoś tak, żeby to było widać w kadrze. Pamiętajcie, że łącznie są dostępne aż 4 wersje, w zależności od poziomu trudności i od...
Ten polecamy tylko ze słyszenia, no bo jeszcze się za niego nie zabraliśmy.
Tak. Tak, no ale takie, to dla dzieci, tak? Bardziej, to prostsze są rzeczy, są komiksowe raczej rzeczy, takie rysowane, takie zagadki o wiele, wiele prostsze niż zagadki tutaj z szukaniem. I najważniejsza rzecz, tu nie potrzebujecie w ogóle internetu.
Tak, to prawda.
Tu wszystko jest jakby zawarte samo w sobie, są odpowiedzi do góry nogami.
Myślę, że możesz to szybko przekartkować, bo tak?
Przekartkowałem już wcześniej, tak, już to robiłem. Jak są jakieś odpowiedzi, to raczej trzeba ich poszukać sobie gdzieś. O, na przykład, o dobra, no to tam są na przykład, nie? <laughs> Prawda?
To w całości jest zestaw typowy rodzinny. Dla każdego coś się znajdzie, dla dzieci też.
Tak. To jest zestaw na bardziej, bardziej do móżdżenia. Więc dziękujemy wam serdecznie. Przy okazji gratulujemy wszystkim tym, którzy rozwiązali zagadkę i zdobyli kopię dziennika.
Rozwiązywać możecie nie tylko dla nagród, jeśli macie ochotę.
Tak, możecie kombinować, próbować, zobaczymy, czy podołacie naszej zagadce, a tymczasem my dziękujemy wam serdecznie. Wielka piona i widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że jak najszybciej.
Nie za pół roku.
Nie za pół roku. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć!